Koncepcje się zmieniały. Czy Dariusza Mioduskiego można uznać za głównego winnego słabego sezonu Legii? Legia chyba jest największym przegranym. Widziałem, Krzysiek Stanowski wyliczał, z kim Legia przegrała w tym sezonie. O Ligę Mistrzów ze Spartakiem Trnawa, wspomnianym przez ciebie, o Ligę Europy z Dudelange, Puchar Polski z Rakowem pierwszoligowym, jeszcze wtedy Częstochowa, teraz z Piastem Gliwice o Mistrzostwo Polski, choć była już w tej rundzie mistrzowskiej liderem.
Jak się patrzy na Legię, no to widać brak jakiejś myśli przewodniej w tym i, i takiego długofalowego zaplanowania pewnych spraw. Zatrudnienie Ricardo Sá Pinto od samego początku mówiliśmy o tym, że to jest człowiek, którym po prostu jest takim krótkim lądem i to cały czas odpalonym. Tak to się, tak to się skończyło, tak to się musiało po prostu skończyć i odnoszę takie wrażenie, że wszyscy o tym wiedzieli, tylko nie wiedział o tym Dariusz Mioduski. Znaczy wiedział o tym, ale mimo wszystko ten, ten granat wziął do rąk i, i, i to jest jakby jedna ta, taka wisienka na torcie tych wszystkich e, niekonsekwencji, tych wszystkich dziwnych decyzji.
To znaczy ja...
I jestem bardzo ciekaw, jak Legia będzie wyglądać w następnym e, sezonie. Najmniej winiłbym mimo wszystko w tej całej sytuacji Aleksandra Vukovicia, bo on jest takim gościem, który gdzieś, któremu gdzieś ta Legia płynie w żyłach e, i, i, i naprawdę jest bardzo mocno związany z tym klubem. Natomiast jesień go bardzo zweryfikuje jako, jako trenera już tak na zawsze prawdopodobnie.
Ale no właśnie, czy nie pochopnie dokonano tego przedłużenia na stałe kontraktu, powiedz, po tym, co pokazał w finale, w tych czterech ostatnich meczach choćby?
Znaczy, wiesz co, ja, znaczy ja myślę, że Dariusz Mioduski, bo też mam problem z, z, generalnie z oceną pewnych spraw, bo z jednej strony ja szalenie w polskim futbolu cenię ludzi, którzy inwestują własne pieniądze, ciężko zarobione naprawdę na innych płaszczyznach, gdzie, gdzie trzeba to zarobić, zapłacić podatek, a potem te pieniądze wyjąć i zamiast kupić sobie kolejną zabawkę, to, to się kupuje klub piłkarski. I, i powiedziałbym, że ten biznes jest taki mniej policzalny, bo jak budujesz mieszkania albo coś sprzedajesz, to jednak możesz, mając fajnych fachowców, zrobić prognozy i zwykle to się sprawdza, jak nie ma jakiegoś krachu i tragedii, prawda? Natomiast w sporcie to, to jest dwa słupki, trzy poprzeczki, jedna kontra, błąd, zła decyzja, kontuzja i czasami przegrywasz coś, co ci się wydawało, że, że wypali. Radziłem Dariuszowi Mioduskiemu i, i, i podtrzymuję, żeby pan Dariusz Mioduski jednak starał się być troszeczkę dalej od, od codzienności w klubie. To znaczy, żeby w końcu komuś zaufał, żeby ktoś wziął na siebie decyzję i żeby on, tak jak, nie wiem, kiedyś Dreyfus w Marsylii, wchodził do szatni raz na pół roku.
Czy, czy bliżej u nas profesor Filipiak w Krakowie?
No może, znaczy to profesor też jest, nie, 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 profesor Filipiak też jest bardzo blisko.
Myślę, że profesor Filipiak się nie angażuje.
Generalnie to po prostu, ja uważam, że właściciel w takich sytuacjach to powinien mieć bardzo często takie poczucie ekskluzywności w kontakcie z mediami, z zawodnikami, z wszystkimi dookoła. Tutaj w zasadzie Dariusz Mioduski jest, jest człowiekiem dostępnym codziennie dla piłkarzy, codziennie dla dziennikarzy i, i to chyba jak pokazuje życie, nie do końca jest dobre. Mam też często wrażenie, że to, co mówi Dariusz Mioduski, albo to, jakie decyzje podejmuje Dariusz Mioduski, jest związane z pewnym P R-em i dbaniem o to, żeby, żeby o Legii mówiło się dobrze, bo, bo czasami po prostu brakuje argumentów merytorycznych związanych z decyzjami. Ja nie wiem, czy Aleksander Vuković będzie dobrym trenerem, czy nie będzie dobrym trenerem. Natomiast no dzisiaj powiedz mi, jakie są argumenty czysto trenerskie i merytoryczne, żeby Aleksander Vuković dostawał szansę bycia pierwszym trenerem Legii Warszawa, miał ratować sezon, a za chwilę miał z tym zespołem y, sięgnąć po awans do Champions League. Co wygrał Aleksander Vuković jako trener, żeby dzisiaj być głównym kandydatem na trenera Legii Warszawa? Taki zadziałał troszeczkę syndrom Ole Gunnara Solskjaera, tych pierwszych meczów, tego, że się o tym fajnie mówi, że krew, że D N A, że zna szatnię, że tutaj coś zrobił, że się identyfikuje, że jest całowanie symbolu. No wczoraj widzisz, znowu Aleksander Vuković nie poszedł w merytoryczną ocenę meczu, tylko poszedł, poszedł w stronę D N A, kto, jak on to mówi, za
Kto zasuwa dla tej Legii? Tak.
Emocji.
kto tutaj się
Tak.
Emocji.
Na takich emocjach to też Ole Gunnar Solskjaer wygrał parę meczów, ale...
identyfikuje z Legią. Na dłuższą, me-, na dłuższą metę to, to tutaj po prostu Legia potrzebuje piłkarzy. Piłkarzy, którzy wychodzą i grają w piłkę. I to, co grają na treningu, potrafią przełożyć na mecz. Kto nie potrafi grać w piłkę, albo potrafi grać w piłkę tylko na treningu, nie może grać w Legii Warszawa.